Witam koleżanki i kolegów, przedstawię wam gołąbki z Niemiec. Tu macie na przykład pięknego Janssena. To jest cała para zarodowa z tą samiczką tutaj. Przepiękne gołębie, to jest cała para zarodowa. A tu jest piękny samczyk. Przepiękny samczyk z tej gołębi z 20 roku. To jest po tej parze zarodowej, przepięknej parze. Tam jeszcze mamy 3 sztuki z tej gołębi, znaczy łącznie jest 4. Potem mamy z 20 roku, tutaj mamy samczyka z Janssenów. Przepięknego samczyka. Przepięknej budowy te gołębie są, naprawdę są godne polecenia. Potem mamy właśnie z tej pierwszej pary, tu mamy samiczkę przepiękną. Przepiękna samica 23. Tutaj mamy samczyka, ale to mamy Hurican 51. To mamy samczyka z 23 roku, Hurican 51. Potem mamy tutaj Hurican 51, też mamy pięknego samczyka. To są takie szybkie gołębie. A tu mamy nietypową właśnie parę. Tu mamy czerwonego wosa i tu mamy takiego nietypowego samczyka 19 roku DV. Nie wiem, co to jest. Jest karta, taki brudny, mazany, przepiękny samiec, budowa, no coś pięknego. Ktoś jest chętny, to proszę dzwonić. 503 528 502, Robert Henkel. Tych gołębi mam dosyć dużo. Będę jechał teraz w środę lub w czwartek trasą na Opole, Katowice. To ktoś jest chętny, to zapraszamy. A chyba dzień później jedziemy w trasą na Poznań, Toruń, Włocławek, Łódź. No coś przepięknego te gołąbeczki są. Zobaczcie. A to jest ten champion. To jest ta para zarodowa. Tych gołębi mam dosyć dużo, tych starszych pozostawiałem sobie. Takie starsze, by nikt nie mówił, że niepłodna albo coś. To jest przepiękna para. Mój telefon 503 528 502, Robert Henkel, Polska. Zobaczcie, to jest ten piękny samiec, którego naprawdę godny polecenia, przepięknej budowy. Pozdrawiam.